Co jest najlepsze pod względem zdrowotnym? Smalec, masło czy margaryna? W ankiecie na Instagramie najwięcej osób, bo pięćdziesiąt dwa procent uznało, że najzdrowsze jest masło, dwadzieścia pięć procent uznało, że smalec, a dwadzieścia cztery procent, że margaryna. Wszystkie te produkty składają się głównie z tłuszczu. Za najgorszy tłuszcz uznawane są tłuszcze typu trans. Tłuszcze, które w diecie powinny być ograniczane, są to nasycone kwasy tłuszczowe. Więc za kryterium, który tłuszcz jest najzdrowszy, powinno się uwzględnić ilość tłuszczy nasyconych oraz kaloryczność. Tłuszcze trans powstają głównie w wyniku uwodornienia tłuszczy roślinnych i rzeczywiście niektóre margaryny tej gorszej jakości są w ten sposób produkowane. Natomiast dobrej jakości margaryny jak Flora lub Benecol powstają w wyniku estryfikacji i w tym procesie produkcji nie powstają tłuszcze nasycone ani tłuszcze trans. Wszystkie rekomendacje wskazują, aby tłuszczy nasyconych było w diecie jak najmniej. W tych ocenianych trzech produktach najwięcej tłuszczy nasyconych ma masło, bo aż pięćdziesiąt cztery gramy w stu gramach, na drugim miejscu smalec pięćdziesiąt dwa gramy w stu gramach. Kaloryczność smalcu to aż dziewięćset kilokalorii w stu gramach produktu, masła niecałe siedemset pięćdziesiąt kilokalorii. Dobrej jakości margaryna produkowana z oleju rzepakowego w procesie właśnie estryfikacji ma jedynie siedem przecinek cztery grama tłuszczy nasyconych oraz tylko trzysta piętnaście kilokalorii w stu gramach produktu. Poza tym margaryna jest fortyfikowana zarówno witaminą A, jak i witaminą D. I te właściwości sprawiają, że margaryna uznawana jest za najzdrowszy wybór, jeżeli chodzi o tłuszcz. Oczywiście ważny jest całokształt diety i jeżeli jedynym źródłem tłuszczy nasyconych jest to masło w Twojej diecie, to nie będzie ono stanowiło żadnego problemu. Natomiast jeżeli bazujesz głównie na produktach pochodzenia zwierzęcego, takich jak wędliny, kiełbasy czy też czerwone mięso i do tego masło, to wtedy rzeczywiście tłuszcz nasycony może stanowić problem w Twojej diecie. Dlatego wybierając, co jest dla Ciebie zdrowsze, masło czy margaryna, czy też smalec, oceń całokształt swojej diety i sprawdź wszystkie źródła tłuszczy nasyconych.